Wszystkie stare sprawy z Lipowa 1992 do 97.
Dobra, szukamy wszystkiego, co może mieć związek. Przedszkola, zgłoszenia odnośnie podejrzanych osób, cokolwiek.
U mnie dwie bójki, zabicie kury, defekacja w miejscu publicznym i trzy skradzione rowery.
Tu nigdy się nic nie działo.
Tylko nasi ojcowie musieli zginąć na służbie, bo ścigali podpalaczkę 28 lat temu.
Daj mi to.
A ty pracowałeś wtedy. To czemu to baba chciała spalić klasztor?
Od razu było widać, że to wariatka jest. Ale na przesłuchaniu nie powiedziała ani słowa. Myślicie, że to może mieć jakiś związek z tymi kośćmi dzieci?
Nasz jedyny trop, data się zgadza. To było 28 lat temu. Lidia Ochab. Dalej ją trzymają w szpitalu?
Schizofrenia, tak?
Tak, no. I tak jest w aktach napisane. Nie sprawdzałeś nigdy?
Nie no. Wiedziałem, że jakaś pierdolnięta podpaliła klasztor. Że oni ją gonili, że wjebali się w drzewo. I że twój ojciec prowadził.
Opona pękła, to nie była jego wina.
Spoko, stary. Wiem.
Zanim podpaliła pani klasztor, coś się wydarzyło?
Ten ogień miał strawić zło.
Zło, tak? W klasztorze jest zło, tak?
Zło. Śmierć. Klasztor to więzienie.
Może pani konkretnie powiedzieć, co tam się stało?
Demony. To wszystko były demony. Demony boją się ognia.
Wie pani, kto jeszcze boi się ognia? Ludzie.
Paweł.
Głosy. To głosy kazały mi to zrobić. Mówiły, że to są demony.
Gówno, nie demony. Przez te twoje demony zginął mój ojciec.
Paweł.
Jak nie poznałem swojego...
Mieliśmy pytać o szczątki dzieci.
Twój stary też tam był.
Gdzie? Pytam!
Wiecie, ile czasu teraz zajmie doprowadzenie jej do równowagi?
Z dupy ta jej równowaga. Potłuczona.
Zamknij się!